Spodnie TAGART Scout, recenzja po roku, a nawet po roku i 5 miesiącach. Podczas tego odcinka głównego, który pojawił się 1,5 roku temu, narzekaliście na cenę, że zbliżona do Revolution Race. No ale jednak marka polska, więc ja myślę, że warto kupić coś polskiego, niż przepłacać za coś, co udaje, że jest szwedzkie, a wcale nie jest. Tutaj nie będziemy się zajmować obgadywaniem innych marek, tylko skupimy się na spodniach, których używałem od 1,5 roku. Świadczy o tym przetarcie w kroczu, które Wam zaprezentuję na samym początku. No, znajduje się ono tutaj. I teraz właśnie, proszę się nie śmiać, jest poważna sprawa. Ja mam taki problem, że ocierają o siebie moje uda, bo mam skrzywienie odnóży i to tak wszystko mi idzie, wiecie. I jak chodzę, to tak trochę trze. I nie istnieją spodnie, które by mi się w kroku nie przetarły. Co się stało jednak z tagartami? Popatrzcie. Przetarły się, owszem. I to przetarcie jest tutaj już tam od, nie wiem, 2-3 miesięcy. Ale jak się przetarły? Tam jest kolejna warstwa i jakaś jeszcze kolejna. To nie jest dziura na wylot, proszę Państwa. A w większości spodni u mnie powstaje od razu w tym miejscu dziura na wylot. A tu, mimo że poprzecierane, to jednak spodnie całe. I jeszcze się nie spotkałem w mojej karierze ze spodniami, które by tyle na mnie wytrzymały w tym miejscu konkretnym. Więc za to naprawdę duży plus przy tej mojej przypadłości właśnie. Bo jeżeli ktoś nie ma tego problemu, to najprawdopodobniej to przetarcie tutaj po prostu nie powstanie. U mnie to się dzieje w każdych niemal spodniach. No i popatrzcie, jeszcze raz ten krok nieszczęsny. Tu jest taki klin. Widzicie? To się nie zbiega wszystko razem, jak w innych spodniach, żeby było tak. Tylko jest wszyty taki klin w kroku, a to sprawia, że spodnie są dużo wygodniejsze i też mniej podatne właśnie na te przetarcia. Konstrukcja spodni jest strefowa, o tym już wspominałem w tym materiale, dlatego jeżeli jesteście zainteresowani tymi spodniami i chcielibyście poznać wszystkie wady, zalety i tak dalej, takie, a raczej taką specyfikację może techniczną, to zajrzyjcie do tego odcinka o tych spodniach, a ja tutaj mówię raczej o moich spostrzeżeniach. Zobaczycie tutaj przebitki z ostatniej wyprawy za koło podbiegunowe. Tam cały czas miałem na sobie te właśnie spodnie i używałem ich w naprawdę ekstremalnym terenie, łącznie ze wspinaniem się po ścianie wodospadu subarktycznego. Także one naprawdę wiele zniosły. Niemal na każdym szkoleniu survivalowym, mówię o szkoleniach, które prowadzę, miałem na sobie te spodnie.
A prowadzę tych szkoleń sporo. Więc one naprawdę sporo wytrzymały i nie ma tutaj żadnych śladów zniszczeń, poza tym krokiem właśnie. Nie ma nic. A no muszę nadmienić, że tutaj był taki karabinek gdzieś przy pasie, ja go odciąłem. Świadomie. Nie pamiętam nawet, gdzie to dokładnie było. Użyłem do tego nożyczek. Tutaj tak. Odciąłem karabinek, był na tej taśmie. Dlaczego? Karabinek, karabinczyk. Fajna rzecz z jednej strony, z drugiej strony ja byłem niemal pewien, nie przetestowałem tego, ale byłem pewien, że to mi będzie pipczyć na bramkach na lotnisku, bo to jest jednak duży kawałek metalu, więc wolałem to odciąć dla świętego spokoju. No ale szło to odciąć tak, że nie uszkodziłem spodni przy tym. Tam dla świętego spokoju też tutaj odprułem, były chyba takie znaczki, TAGART. Ogólnie spodnie prezentują się tak po roku i pół użytkowania. Więc myślę, że naprawdę nieźle. No i jeszcze na szybko o tym, dlaczego warto się tymi spodniami rzeczywiście zainteresować, bo ja większych minusów tutaj na przestrzeni tych miesięcy nie wynalazłem. Konstrukcja strefowa, która sprawia, że tam, gdzie te spodnie są narażone na przeciążenia, na przykład podczas przysiadów, mają wstawki z takiego rozciągliwego, widzicie, materiału. Tak więc to wszystko jest w pewnym stopniu elastyczne, a tam, gdzie trzeba, na przykład na dupsku, ten materiał nie jest już rozciągliwy, a za to jest naprawdę wytrzymały i gruby. Dodatkowo te spodnie charakteryzują się membraną. Podszewka z membrany znajduje się nie tylko na dupsku, ale też tutaj wewnątrz, w nogawkach. I to jest fajna rzecz, naprawdę, bo ta membrana sprawia, że możemy sobie na chwilę przykucnąć na wilgotnym podłożu, na chwilę usiąść gdzieś na jakimś omszałym pniaku i nawet jeżeli ten materiał wierzchni nabierze wilgoci nieco, to ta wilgoć nie przedrze się do naszego dupska, do naszych kolan. Nie będziemy czuli tej wilgoci po prostu. Za to odpowiada membrana, a spodnie będą sobie w miarę marszu tam wysychać. Ale co zauważyłem, co jest bardziej istotne w tych spodniach, dzięki tej membranie właśnie zyskujemy minus i zyskujemy plus. Plusem jest to, że ja podczas wspinaczki po wodospadzie zauważyłem, że nie ranię sobie, nie obcieram nóg, tak jakbym to robił w zwykłych spodniach. No bo w zwykłych spodniach, kiedy ja zarzucam nogę na przykład na jakąś skałę, następuje tarcie niemalże bezpośrednie, bo między moją nogą a skałą jest tylko jedna warstwa materiału. I to jest dosyć odczuwalne. Można sobie poobcierać nogi. Natomiast kiedy mamy warstwę spodni i warstwę takiej podszewki, która jest śliska, no to następuje zmniejszenie tarcia. Zupełnie tak jak w momencie, kiedy maszerujemy w terenie i ubieramy dwie pary skarpet, zwykłe i cienkie jakieś linery. To sprawia, że stopa nie trze o but mocno, tylko tarcie następuje pomiędzy skarpetą a skarpetą. Tutaj podobnie to tarcie następuje pomiędzy podszewką z membraną a spodniami właściwymi, dzięki czemu nie ma dużego tarcia mojej nogi, mojej skóry o spodnie, czy też o skałę właśnie. No po prostu jest to tarcie zmniejszone. No i to rzeczywiście działa. Świetna sprawa. Ale jeden, jedyny minus, no przez tą membranę te spodnie nie nadają się na lato. Niestety. Jeszcze na jakieś takie umiarkowane temperatury typu 20 stopni, jakieś pochmurne lato, tak, jest ok. Natomiast jeżeli panują upały, w żadnym wypadku. No bo robi się zwyczajnie w tych spodniach gorąco, można się ratować wywietrznikami, które się tutaj znajdują. Tutaj zapewne na przebitce zobaczycie, jak te wywietrzniki pracują. I kiedy byłem za kręgiem polarnym, było dość ciepło, ale to było takie właśnie 20 tam z hakiem stopni. Chyba tak, chyba coś koło tego. Ja wiem, że chodziłem w krótkim rękawku, ale nie dlatego, że było tak gorąco, tylko dlatego, że ja byłem w ciągłym ruchu i po prostu ja tak mam, że muszę być w krótkim rękawku, kiedy jestem w ciągłym ruchu, no chyba że jest mróz, tak jak teraz. Więc przy takich temperaturach, kiedy byłem za kręgiem polarnym, te spodnie sprawiły się świetnie i wezmę je na pewno kolejny raz, jeżeli będę się wybierał w jakiś dziki teren przy podobnych warunkach pogodowych, ale przede wszystkim one świetnie się sprawują jesienią, bardzo dobrze również zimą. Można dodatkowo jeszcze się wspomóc kalesonami, ale one już same w sobie są grubymi, wytrzymałymi spodniami, właśnie takimi jesienno-zimowymi. Trzeba mieć to na uwadze, że są to spodnie w teren ciężki, do raczej cięższych warunków, a niekoniecznie na lato, kiedy jest gorąco. I tak jak wspomniałem, nie będę tutaj się rozpisywał na temat tych spodni, bo jest już film na ten temat. Odsyłam Was do niego, jeżeli jesteście zainteresowani. Tutaj natomiast krótkie podsumowanie tych testów trwających rok i 5 miesięcy, jeżeli dobrze liczę.
Plusy? W zasadzie wszystko, bo są to najlepsze spodnie, jakich kiedykolwiek używałem, polskiej marki TAGART. Najlepsze spodnie, jakich kiedykolwiek używałem. Tutaj, no, po prostu nie miałem okazji testować lepszych. Minus jedyny jest taki, że ta podszewka sprawia, że nie nadają się na gorące lato i trzeba mieć to na uwadze, ale jest to minus jedyny. Bardzo wytrzymałe, bardzo funkcjonalne, dopasowane spodnie ze wstawkami elastycznymi, ze wzmocnieniami, z funkcjonalnymi kieszeniami, odpowiednia ilość tych kieszeni. Szlufki takie, że możemy naprawdę szeroki pasek tutaj umieścić. Nie ma się co rozpisywać. Ja polecam jak najbardziej, natomiast cena, no cóż, no myślę, że jest po prostu adekwatna do jakości tych spodni. No i tyle. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli interesują Was te spodnie, zajrzyjcie do starszego odcinka, on się tutaj wyświetli. A tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem, no i do kolejnego filmu. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zainteresowani kolejnymi testami po roku. Czy więcej sprzętu ma się pojawić na kanale, który był już testowany, o którym już mówiłem, ale chcielibyście na przykład usłyszeć, jak ten sprzęt sprawuje się już po tych kilku miesiącach, czy nawet właśnie po roku. Dajcie znać w komentarzach, a tymczasem na razie czołgiem i do kolejnego odcinka.